Drodzy Państwo, Autodesk każdego roku nagradza posiadacza aktywnej subskrypcji pewnym zestawem narzędzi, który zwiększa funkcjonalność programu. Właśnie pod koniec zeszłego tygodnia pojawił się najnowszy dodatek subskrypcyjny dla Inventora w języku polskim. Zerknijmy może na kilka narzędzi, na te narzędzia, które akurat w tym dodatku zostały zawarte. Pierwsze narzędzie to narzędzie, o które już od dawna użytkownicy prosili, czyli możliwość dynamicznego tworzenia przekrojów przez zespoły. Zostało ono umieszczone, czy jak gdyby rozszerzone w postaci widoku przekroju, gdzie tak naprawdę użytkownik musi wskazać tylko płaszczyznę, którą będzie chciał kroić w zespół, a następnie wystarczy tylko już tą płaszczyznę sobie przesuwać, żeby zdefiniować jej położenie, bądź to ręcznie, dynamicznie, bądź to przez wprowadzenie odpowiedniego odsunięcia w oknie dialogowym parametru odsunięcia. Dość długo czekaliśmy na tą funkcjonalność, nie trzeba stosować sztuczek. No, użytkownicy aktywnej subskrypcji mogą się już tym narzędziem cieszyć. Kolejne narzędzie, które zostało dodane do Inventora, to też narzędzie, o które wielu użytkowników prosiło. Ja pokazywałem Państwu kiedyś taką aplikację i to jest coś jakby namiastka, czy pewna funkcjonalność tej aplikacji już w Inventorze w tej chwili wbudowana na stałe. Proszę zobaczyć. Wejdziemy sobie w edycję może któregoś z podzespołów, z komponentów. Mamy standardowo przeglądarkę, gdzie są wymienione wszystkie elementy. Kiedyś Państwu pokazywałem taką, taki programik, który zamiast opisu, co to za obiekt jest, podawał także dokładne wymiary danego obiektu. No i proszę zobaczyć, dzięki dodatkowi subskrypcyjnemu mamy nowy filtr, nową funkcjonalność, która pozwala wstawiać nam rozszerzone nazwy. W ten sposób użytkownik od razu patrząc na przeglądarkę wie nie tylko jaki to jest obiekt, ale też poznaje jego wymiary oraz jaką po prostu wprowadza zmianę do naszego modelu. Tą funkcjonalność możemy sobie włączać, wyłączać, możemy ją włączać też w ust-, w, domyślnie w ustawieniach aplikacji. Tak więc jeżeli ktoś z Państwa czekał na, tą, na to narzędzie, no to już w tym momencie widzimy, że dodatek subskrypcyjny, dodatek subskrypcyjny nam to załatwia. Kolejna ciekawa funkcjonalność dotyczy dokumentacji płaskiej. Też rzecz, o której mi zawsze brakowało, a teraz nareszcie się pojawiła, też się bardzo z niej cieszę. Proszę zobaczyć, mamy przy, przykładowo jakąś dokumentację, już rozpocząłem przygotowanie dokumentacji, zrobiłem już jakieś rzuty i nagle stwierdzam, że nie. Rzut bazowy powinien być zupełnie inaczej zorientowany. Do tej pory użytkownicy musieli kasować wszystkie rzuty i odtwarzać je, a w tej chwili wystarczy tak, wyedytować dany widok i w oknie dialogowym edycji, proszę zobaczyć, jest aktywna opcja e, zmiany orientacji widoku. Użytkownik może sam w tej chwili zdefiniować sobie jakiś zupełnie inny e, widok startowy dla swojego pierwotnego rzutu, czy nawet orientację.
Potwierdzamy. Program mówi nam, że w tym momencie dany rzut, pozostałe rzuty zależne zostaną uaktualnione. Zamykamy okno dialogowe i po chwili wszystkie rzuty są uaktualnione. Mamy mniej pracy, czy zawsze możemy jeszcze koncepcyjnie sobie troszeczkę, mamy swobodę dopasowania rzutu, żeby jak najlepiej odzwierciedlił ideę, która jest w, tym, w tej dokumentacji zawarta, czy samej części. Kolejna nowość, która tu jest, której nie będę pokazywał, to też funkcjonalność, tą możliwość orient- zmiany orientacji widoku przez obrót. Tutaj zostało tylko rozszerzone to w ten sposób, że jeżeli użyliśmy jakichś szkiców do, dorysowanych do danych rzutów, to te szkice oryginalnie się nie chciały obracać z, razem z elementem. W tej chwili, jeżeli są związane do rzutu, automatycznie też będą podążały za zmianą. Kolejna funkcjonalność, o której chciałem powiedzieć, to lepsza współpraca z chociażby na przykład z AutoCADem. Jeszcze lepsza, już mamy dość, dość doskonałą, jak Państwo wiecie, współpracę. W tej chwili mamy taką fajną rzecz, że możemy dany zespół bezpośrednio, bez kombinowania przez jakieś formaty pośrednie, wyeksportować do formatu pliku D W G. Zobaczmy gdzieś, zapiszmy sobie ten nasz element, gdzieś tu, zapiszmy go sobie jako, o, może jeszcze wejdźmy na samą górę naszego zespołu. Dobra, czyli eksportujemy do formatu D W G. Wybieramy sobie ścieżkę czy położenie naszego docelowego elementu. Co więcej, mamy przycisk opcje, w którym możemy zdecydować, co ma być eksportowane. Czy tylko same bryły, czy także powierzchnie, które użyliśmy, a może szkice też chcielibyśmy, żeby zostały przeniesione do rysunku AutoCADowego, do D W G. Mamy też możliwość wybrania formatu rysunku. No i w tym momencie eksportujemy nasz model. Po chwili nasz model zostanie zapisany, już jest zapisany. Przejdźmy zatem do AutoCADa i spróbujmy ten model, ten rysunek otworzyć. Proszę zobaczyć, że cały zespół został otworzony. Jest to model trzy D. Co więcej, z ciekawych funkcjonalności jest to, że mamy możliwość, yy, proszę zobaczyć, że zmienię tryb wizualizacji na rzeczywisty. Widzimy, że zostały też przeniesione kolory z naszego zespołu, więc nie musimy od nowa no, tracić czasu na odpowiednią w AutoCADzie reprezentację tych naszych widoków. Wrócę do modelu szkieletowego. Zakończymy obracanie. Już nie będę korzystał w tym momencie z rysunku AutoCADowego. Także mamy zapis do rysunku, do formatu od razu brył trzy D do rysunku D W G, ale też została udoskonalona współpraca w drugą stronę, czyli gdybyśmy chcieli ten nasz rysunek D W G otworzyć, otwieramy go standardowo, jak to zwykle było, ale proszę zobaczyć, jeżeli sobie zaznaczymy ten nasz element, tu w opcjach mamy możliwość zdefiniowania, czy mamy rysunek otwarty, czy zaimportowany. Otwarty, ta funkcjonalność jest bardzo podobna do tej, którą mieliśmy. Proszę zobaczyć, pojawia nam się po prostu, otwiera nam się rysunek D W G w trybie jakby przeglądarki. Ale proszę zobaczyć, mamy też między innymi tutaj funkcjonalność, która pozwala nam obejrzeć model trzy D, czyli widzimy przestrzeń modelu, a także widzimy przestrzeń papieru, która no, w tym przypadku te dwa layouty nie były w ogóle zdefiniowane. Możemy też ten sam rysunek otworzyć poprzez opcję import, czyli wskazujemy element, wybieramy opcję importuj, zgłasza nam się konfigurator i w konfiguratorze za chwileczkę będziemy mogli dodać, zdefiniować, co tak naprawdę chcemy wczytać. Mamy możliwy dostęp zarówno do przestrzeni modelu, jak i zakładek. Możemy sobie tutaj, ponieważ to jest model trzy D, no oczywiście bezproblemowo dokonać obejrzenia tego naszego modelu orbitą. Załóżmy, że chcielibyśmy wszystko wczytać. Przechodzimy dalej do naszego kreatora i tu mam możliwość, proszę zobaczyć, opcji danych trzy D. Wczytać je jako bryły trzy D. Możemy też wczytać bryły do pojedynczej części, jeżeli taką mamy potrzebę. No, ustalamy sobie jednostki. Te pozostałe opcje są takie, jak były do tej pory. Proszę zobaczyć, jak teraz ciekawie fajnie chodzi. Po prostu wczytujemy nasz y, rysunek. Są wczytywany pierwszy arkusz, czyli pierwszy layout został wczytany. W tej chwili jest wczytywany po kolei y, cały zespół i rozbijany od razu, mimo że mamy rysunek D W G, czy składający się z, po, z poszczególnych solidów. Proszę zobaczyć, że wybrałem opcję odtworzenia struktury zespołu, więc w tym momencie możemy zaobserwować w dolnym rogu ekranu, jak liczba kolejnych komponentów czy plików nam rośnie. No i jest budowany cały zespół na podstawie no, rysunku D W G. Za chwileczkę wszystkie elementy zostaną wczytane, jeszcze kilka kroków. Na pewno jeżeli wymieniacie Państwo dane między użytkownikami AutoCADa, którzy pracują w, w trybie trzy D, no zostanie to znacznie usprawniona w tej chwili ta operacja. Proszę zobaczyć, wczytany został cały zespół. Mam, widzimy całą strukturę naszego zespołu.
W tym momencie ta struktura jest oczywiście płaska, wszystkie podzespoły zostały zrównane do jednego poziomu, no bo AutoCAD nie ma funkcjonalności grupowania obiektów w strukturze. W ten sposób mamy rozszerzoną funkcjonalność współpracy D W G w, zarówno przy zapisie, jak i też importowaniu plików. Z kolejnych nowości, które się tu pojawiły, to mamy jeszcze rozszerzony translator, czy udoskonalony translator plików w formacie Rhino. No, trudno to pokazać, tam są dodatkowe funkcje, które pozwalają w troszkę lepszy sposób zaimportować geometrię z systemu czy z programu Rhino, a także została ulepszona transakcja plików systemów kadowskich N X. Dodatkowo jeszcze mam jedną fajną, ciekawą funkcjonalność, która jest dostępna tylko wtedy, gdy zamkniemy wszystkie e, okna naszego pliku. W narzędziach pojawia się opcja kopia projektu iLogic. E, z tym, że aha, gdzieś tutaj jeszcze nam nie został gdzieś plik, który, na którym pracowaliśmy, nie został zamknięty. Spróbujemy na chwileczkę, może zrestartuję się z moim Inventorem. Czyli, tak jak mówiłem, po restarcie mamy nowe narzędzie, tutaj, które nazywa się kopia projektu iLogic. No i służy ona tak naprawdę do wygodnego kopiowania projektów do nowych podfolderów, czy nowych jak gdyby podwariantów. Mamy tu możliwość wygodnego wskazania zarówno rysunków, które mają być skopiowane, zespołów. Program automatycznie, jeżeli wybierzemy jakiś układ, stara się od razu nam dobrać czy odnaleźć wszystkie rysunki czy elementy zależne. Możemy wybrać zespoły, które mają być skopiowane. Automatycznie, proszę zobaczyć, części są od razu odnajdywane, są odnajdywane też od razu ewentualne różne inne pliki zależne, które też zostały w jakiś sposób stowarzyszone czy skojarzone z danym plikiem. Co więcej, idąc dalej, mamy możliwość ustawienia parametrów, czyli folderu docelowego, nazwy, ale też ciekawa funkcjonalność. Jeżeli używacie Państwo reguł w swoich zespołach wbudowanych do części czy zespołów i chcielibyście ten projekt może komuś udostępnić jako już projekt gotowy, zamknięty, to bez sensu by było udostępniać mu cały zestaw naszych reguł, żeby on sobie mógł dalej bez naszej potrzeby budować nowe modyfikacje czy nowe warianty podzespołu. Możemy poprosić, żeby program też automatycznie podczas kopiowania projektu skasował nam wszystkie reguły z tego pliku, czyli utworzył jak gdyby tą, ten zespół no, mniej inteligentnym, mniej zautomatyzowanym niż w postaci pierwotnej. W ten sposób możemy sobie tworzyć w wygodniejszy sposób po prostu nowe podwarianty naszych projektów. Mam nadzieję, że te narzędzia podobają się Państwu. Ci, którzy mają, z Państwa, którzy mają, są szczęśliwcami, posiadaczami, szczęśliwymi posiadaczami z aktywnej subskrypcji, już mogą się cieszyć tym i rozszerzeniami. No a reszta użytkowników niestety będzie musiała troszkę poczekać. Miejmy nadzieję, że one też zostaną, te narzędzia, prędzej czy później wprowadzone do kolejnych wersji Inventora. Dziękuję Państwu zatem za uwagę i zapraszam na kolejny podcast.